Zapraszam, zapraszam. Zakończyłem swój projekt siłowni. Uwaga, uwaga, uwaga. Tu jest mega niespodzianka. Ostatnia rzecz, ta najcenniejsza, najdroższa, którą musiałem kupić, aby moja siłownia była kompletna. I zaraz zobaczycie, co to jest. A od kogo to kupiłem? Od Marcina Sędwickiego. Tu macie zbiórkę, ponieważ jest ciężko chory, więc wspierajmy takie osoby. Bach! Ha. One są używane, ale poszły do lakierowania do Hesa. Bardzo fajnie to zrobili, jestem mega zadowolony. No i co? No i teraz trzeba to tam wnieść. Tu jest szesnaście krążków Eleiko. Wniosłem te krążki, szesnaście krążków Eleiko, zobaczcie. Bach, bach. W sumie ile mam obciążenia w domu? Tyle. To jest moje arcydzieło, sami zobaczcie. Tak to wygląda. Dzisiaj dowiecie się, ile to kosztowało, skąd miałem ten sprzęt, gdzie kupiłem, ile musiałem się natrudzić, aby ten sprzęt tutaj się pojawił, no i jaki miałem na to pomysł. Ale na wstępie jest to siłownia taka prywatna, ale z możliwościami treningu zawodowego i organizowania zawodów, bo taki jest plan. Mało tego, sprzętu tu jest więcej niż sam chciałem, ponieważ planuję otworzyć taką drugą siłownię, a może w przyszłości jakieś studio treningowe, ewentualnie sieć studiów treningowych. No ale to jest kwestia na razie marzeń takich biznesowych. Natomiast czy będzie mi się chciało, nie wiem, ponieważ to wymaga czasu, a czas teraz poświęcam rodzinie i pasjom, na przykład podróżowanie. Przejdźmy do rzeczy. Sprzęt, jak on tu się pojawił? Jest w tym długa historia, mianowicie zaczęło się dość wcześnie, chyba z sześć siedem lat temu i powoli zbierałem ten sprzęt. Obserwowałem profile znajomych z siłowni, obserwowałem profile trenerów, obserwowałem O L X, Allegro i non-stop stukałem i szukałem, odzywałem się, targowałem ceny i dzięki temu naprawdę wyhaczyłem fajny sprzęt w dobrej cenie. Na przykład tu mam krążki Bohemia, te, a zobaczcie, one są z Mistrzostw Świata Podnoszenia Ciężarów, kupione od zawodnika, chyba tam było trzysta sześćdziesiąt kilo, za chyba trzy i pół tysiąca złotych. Tylko trzy i pół tysiąca złotych za taki sprzęt. To jest, to są moje pierwsze krążki na siłowni. Tutaj macie Eleiko na przykład, Eleiko, też kupione za y, niski pieniądz, w bonusie ze wszystkim, czyli y, te Eleiko, sztanga, weightlifting Eleiko, to cały ten sprzęt tutaj, to te hantle, Yy, kurde, a ta, ta maszyna tutaj, ta kozetka, to tutaj, to w sumie, jak dobrze pamiętam, chyba dwadzieścia tysięcy złotych za to wszystko dałem. Też chyba z sześć lat temu, nie, pięć lat temu, cztery lata temu. Więc zobaczcie, jest to dużo tańsze niż rzeczywiście kosztuje, bo taki sprzęt Eleiko kosztuje, nie wiem, z piętnaście tysięcy. Sam komplet, a tu mamy jeszcze tyle rzeczy. Bo studio upadało, więc po prostu miałem okazję kupić to po taniemu i targować się jeszcze do tego. Tutaj macie jeden z pierwszych sprzętów kupiony z El Toro, bo były organizowane szkolenia i to zostało, więc po prostu wziąłem to, kupiłem sobie to. I jest to produkcja Eleiko, ale bez napisu Eleiko. Więc sprzęt naprawdę jest solidny i służy mi już długo i jest niezniszczalny. Ta sama ta ławka ma wymiary Eleiko, szerokość jest super i twardość, tak? Kolejna kwestia, sami zobaczcie, tu, tu. Kolejne Eleiko, starszego typu, ale waży tyle co trzeba, nie? Więc to jest Eleiko zawodnicze. Szukałem takich krążków długo i pojawiła się firma na O L X-ie, która to sprzedawała i też udało się targować, stargować dobrą cenę. Już nie pamiętam ile, ale kupiłem bardzo dużo obciążenia z tego Eleiko i za naprawdę śmieszne pieniądze. No i mam sprzęt, który może być legalnie na zawodach. Pomost! Patrzcie ten pomost, jaki gruby jest. Tu jest naprawdę zabezpieczenie potężne według osoby, która to robiła. I tu macie namiar. Jest to najlepszy pomost i zawodniczy, i domowy, jaki w Polsce istnieje. Można tu trenować podnoszenie ciężarów i tak jestem o niego pewny, tak bardzo, że pomimo tego, że pod spodem są ruły z podłogowego ogrzewania, mam ten pomost tu, a nie tam, gdzie jest ławka, gdzie tych rur nie ma. Zobaczcie, jednolita guma, kostki idealnie przylegają, są tak grube te gumy, tak grube. Do tego jeszcze macie tam płyty takiej grubości, no i macie efekt tego. Tu jest oczywiście taka, e, taka ozdobna listwa, ramy nowe, gumy nowe. Jestem mega zadowolony. Jest to pomost o wymiarach startowych dwa i pół na dwa i pół metra, więc mogę spokojnie organizować zawody. E, nie wiem jakie jeszcze, o tym będziemy mówić. Natomiast yy, no taki był cel, aby po prostu ten pomost potem przenosić z zawodów do zawodów i mieć pewność, że jak będzie jakieś, yy, że jak będzie jakaś hala, no to wtedy hala się nie rozwali, bo ten pomost jest niezniszczalny. Oczywiście potem yy, przydałyby się jeszcze pomosty rozgrzewkowe, ale ja wtedy to już wynajmuję. Kolejna kwestia to jest sprzęt Strongman, który widzieliście w challenge'ach, na przykład z belką. On dalej istnieje i będę miał go w drugim domu. Tak samo yy, spacer farmera, walizki solidne, jak i jog. Więc mam kompletny sprzęt do treningu, jak to się mówi, funkcjonalnego Strongman. Kule sprzedałem, te hantle sprzedałem, bo mi nie, nie były potrzebne. Nie planuję tyle dźwigać, no chyba żebym organizował zawody Strongman, a to są zawody, jak wiecie, niszowe.
Każda siłownia potrzebuje bieżnię. I długo, bardzo długo się zastanawiałem, czy kupić bieżnię, kilka lat. To znaczy miałem w planach y, kupić bieżnię, no ale myślałem, że kurczę, no zbyt duży wydatek, a potrzebuję bieżnię, która jest niezniszczalna i sami zobaczcie. Ona nie ma silnika, ta bieżnia. Nie ma silnika, muszę sam ją napędzać, zobaczcie, sam ją muszę napędzać tylną taśmą, czyli jest bardziej funkcjonalna i rzeczywiście można się na niej bardziej zmęczyć. Ten sprzęt to jest do siadów kolarskich i nie tylko, wyprodukowany przez mojego klienta. No i mam teraz taki sprzęcik, że mogę sobie legalnie, pewnie sobie tu dźwigać. Natomiast jakbym chciał regulację, to też mam to. Tania rzecz, ale nie na duże ciężary, ponieważ można tutaj się zabić. Natomiast ja teraz nie dźwigam dużych ciężarów, więc dla mnie jest to optimum. Mogę sobie, zobaczcie, ustawić tak, tak. Też dobre do rozciągania, więc takie właśnie sprzęciki też szukam, zbieram. W ogóle wchodzę często na jakieś strony i tam sobie patrzę, jakie są nowe wynalazki. No i co? No i wtedy kupuję. Sztangi przecież, muszę omówić sztangi sami. Zobaczcie. Tu jest stricte do martwego ciągu, tak? Zawodnicza stricte do martwego ciągu, miękka sztanga. Tu macie Eleiko Powerlifting, treningowa sztanga. Monolift dla osób, które dźwigają w tych federacjach, yy, gdzie nie ma tych zawodniczych stojaków. Idziemy dalej. Sztanga Eleiko Powerlifting startowa. Sztanga Eleiko Weightlifting, podnoszenia ciężarów. Te sztangi kupiłem tanio. No, w cenie rynkowej miałem tylko i wyłącznie tę sztangę, bo yy, wtedy ciężko było ją kupić, bo byłem pierwszy w Polsce, który sprowadził yy, sztangę deadlift bar, albo jeden z pierwszych, albo drugi, albo pierwszy. Yy, tutaj yy, tą sztangę treningową kupiłem za chyba dwa tysiące złotych czy dwa i pół tysiąca złotych, czyli dwa razy poniżej ceny rynkowej. Tę sztangę też kupiłem za dwa trzy tysiące złotych, a jest kilka razy używana. No a tą kupiłem w pakiecie wraz z tym całym sprzętem, gdzie powinien dać cztery pięć tysięcy za samą sztangę, a kupiłem ją pewnie za półtora, dwa tysiące złotych. Więc mam sprzęt, który jest tani. W życiu bym nie kupił po takiej cenie rynkowej, bo to zaraz jak samochodami cena w dół, a dzięki temu jest to inwestycja, która się zawsze zwróci, aby chciał to sprzedać, ponieważ tak kupiłem tanio w okresie, kiedy jeszcze nie było tych rewolucji związanych z tym wirusem, bo wtedy ceny szły w górę i właśnie w tym okresie te ceny były dużo, dużo niższe. Mam tu kozetkę, kozetkę, czyli badam sobie swoich klientów. Na tej kozetce wytrzymała już bardzo dużo ciężarów. Najwięcej chyba koleś ważył chyba ze sto sześćdziesiąt kilo, ponad sto sześćdziesiąt kilo. Medalista zresztą w lekkiej atletyce. Więc na razie służy. Czy będę go wymieniał, nie wiem, ponieważ no, jest fajny w transporcie i też go dostałem praktycznie za free. Więc <laughs> jak widać, wszystko idzie kupić. Tu macie podłogę. To też kupiłem w ramach tego sprzętu, który kupiłem z Warszawy w pakiecie.
Taki bajer z Granda. To jest to. I to sobie wkładam do dziurki, bach, i mogę dowalić sobie więcej obciążenia. Więc jest to wersja yy, dla bidoków, jak to się mówi. Oprócz tego mam krążki. Sami zobaczcie. Tu dostałem chyba od klienta z Norwegii. Zobacz, takie malutkie zero dwadzieścia pięć, zero dwadzieścia pięć, połówki. Są też oryginalne startowe. Wy nie wiecie, ale jest to bardzo e, ważny sprzęt i wiele osób się o to bije. To już znacie. Niestety na tę chwilę nie udało mi się zorganizować czasu, aby Wam też to wyprodukować. To jest projekt wstępny e, i brakuje tutaj, zobaczcie, były magnezy, magnezy, ale, ale się tutaj odkleiły i to jest właśnie problem, więc coś tu jest, projekt jest, przez też mojego klienta. No i to są te słynne hantle z grubym chwytem. Wszystkie hantle powinny być z grubym chwytem. Ma to pozytywny wpływ na yy, przedramiona, na bóle w ogóle yy, wokół, wokół przedramion, łokci, drążek. On niby jest gruby, bo jest gruby w porównaniu do tego, co widzicie na siłowni, ale tu jest jeszcze grubszy. Stojaczki. O, widać, one będą zmienione, to znaczy one zostaną, bo będą na zawody, yy, może do drugiego studia, bo kupiłem je tanio, jeden i drugi. Natomiast chcę mieć takie właśnie wysokie, dzięki temu jako ja, jako staruszek yy, yy, sportowy nie będę musiał się schylać i podnosić te obciążenia. Chlebak, słynny chlebak, Strongman. Bardzo możliwe, że używali go najlepsi strongmani w Polsce, ponieważ kupiłem go od osoby, która organizowała największe imprezy w Polsce w Strongman, więc bardzo możliwe, że i tutaj, może Pudzianowski tutaj to otwierał i dotykał. <laughs> I tutaj najsłynniejsze moje krążki, pięćdziesiątki. Patrzcie, pięćdziesiątka, pięćdziesiątka, tam jest pięćdziesiątka, tam jest pięćdziesiątka. Czy same te pięćdziesiątki to macie już dwieście kilo? Tych obciążeń jest na tyle dużo, że mogę organizować sam zawody i obłożyć obciążeniem i tą startówkę, czyli miejsce startowe, jak i wszystkie pomosty rozgrzewkowe. Taki, taki właśnie jest cel, aby być niezależnym, bo cenię u sobie niezależność, dlatego inwestuję w te sprzęty. No i tutaj ta ławka, którą Wam pokazywałem z Granda, moim zdaniem nie ma lepszej na rynku, bo to, co Wam pokazywałem, to jest jakieś tam minimum, ale to, co ona ma tutaj w kwestii funkcjonalności, zobaczcie, tu nawet gumy można przyczepić, zabezpieczenia, ona jeszcze nie jest do końca przywiercona, jak to się mówi, ale wiadomo, ja podnoszę teraz malutkie ciężary, tam rzędu maksymalnie sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt kilo może w formie, więc no nie potrzebuję tutaj spiny, ale jakby jakiś zawodnik przyjechał, to ma pełną ochronę. Tak samo te raki, sami zobaczcie, tu też można przyczepić gumy i tu, i tu. T R X-a od Kury, moim zdaniem jest to najlepszy T R X, jaki widziałem, więc polecam sklep od Kury. Naprawdę, to nie jest jakaś tam reklama jego produktów, tylko po prostu tak rzeczywiście uważam, bo T R X-ów widziałem w życiu mnóstwo, ale tak solidnego T R X-a nie widziałem nigdy w życiu. Faceless powinien mieć taką siłownię, gdzie może i podźwigać strongman, i podźwigać W trójboju siłowym, czy nawet trenować kulturystykę. Jeśli materiał Wam się podobał taki z mojego życia, gdzie pokazuję, co aktualnie robię, to zostawcie łapkę w górę, jakiś komentarz mile widziany. Jest to projekt, który może być otwarciem jeszcze wielu projektów. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy będzie czas, ale faktycznie trwało to z osiem lat, żeby ten sprzęt wyzbierać, jeżeli nie dłużej. Łapy nie ma.